Dziś Twoi aniołowie przynoszą głęboką i poruszającą wiadomość, skoncentrowaną na związku, który może być teraz rozerwany lub osłabiony z upływem czasu. Czy ta szczególna osoba nadal myśli o Tobie? Czy tęskni za Tobą? A co najważniejsze, co robi z tymi uczuciami? To pytania, które poruszają serce i umysł, a Twoi aniołowie są tutaj, aby oświetlić Twój szlak odpowiedziami i wskazówkami. Przejdźmy na chwilę do wyobraźni i pomyśl o tej osobie. Przypomnij sobie chwile spędzone razem, rozmowy, uśmiechy. Czy zachowuje te wspomnienia z czułością? Czy w cichych nocach jej myśli fruwają do ciebie? Połączenie między dwoma duszami nie rozpada się łatwo. Zawsze istnieje niewidzialny wątek, który łączy serca, nawet na odległość. Teraz pomyśl o tym, co sam odczuwasz. Twoja intuicja często jest odzwierciedleniem tego, co dzieje się w duchowym wszechświecie. Aniołowie szeptają do twojego serca, przynosząc wiadomości o miłości, nadziei i odnowie. Zachęcają cię do spojrzenia w głąb siebie, do uznania swoich uczuć i zrozumienia, że wciąż istnieje więź między tobą a tą szczególną osobą. Jeśli to przesłanie do ciebie przemawia, jeśli czujesz, że rezonuje w twoim sercu, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Twoi aniołowie zawsze są z tobą, przynosząc miłość, pokój i nadzieję na twoją drogę. Teraz odkryjmy głęboką i poruszającą rzeczywistość duchową, połączenie istniejące poza przestrzenią i czasem. Gdy twoi aniołowie mówią o tobie, odkrywają zaskakującą prawdę. Ta szczególna osoba, dla której twoje serce wciąż mocno bije, podziela potężne przekonanie. Wierzy, że nawet po śmierci koniec nie jest końcem. Rozumie, że prawdziwe połączenie, to które łączy dwie dusze, nie jest ograniczone przez odległość czy okoliczności życiowe. Zastanów się nad tym przez chwilę. Nawet gdy jesteście oddzieleni, być może bez kontaktu, to szczególne połączenie nadal istnieje. To niewidzialna, ale niesamowicie obecna i realna siła. Jednak codzienność może być wyzwaniem. Obecnie wydaje się, że prowadzicie różne życia, z niewielkimi punktami wspólnymi. Wybrane przez was ścieżki wydają się rozbieżne, każda z własnymi doświadczeniami i unikalnymi podróżami. W tej sytuacji uczucia, które odżywacie względem siebie, mogą wydawać się uśpione lub odległe.
Aniołowie pokazują nam, że czasem pewne emocje muszą zostać odłożone, być może aby umożliwić rozwój osobisty lub stawić czoło innym wyzwaniom życiowym. Ale pamiętaj, te uczucia nie znikają, są tylko wstrzymywane, schowane w bezpiecznym miejscu w sercu. Warto zrozumieć, że życie składa się z cykli i faz. To, co wydaje się teraz odległe, może zbliżyć się jutro. Aniołowie uczą nas cierpliwości i wiary w moc czasu oraz mądrość wszechświata. Przypominają nam, że każde doświadczenie, czy to radości, czy oddalenia, jest częścią większego planu, drogi, którą wszyscy podążamy. Więc gdy podążacie przez życie, pamiętajcie, że prawdziwe więzi nigdy nie są całkowicie zerwane. Mogą się przekształcać, dostosowywać do nowych rzeczywistości, ale zawsze pozostaną w jakiś sposób obecne. Twoi aniołowie widzieli, że w jej wnętrzu rozumie, że wybierając inną drogę niż ty, oddaliła się od prawdziwych uczuć, które kiedyś żywiła dla ciebie. To jest poruszająca i złożona rzeczywistość, pełna emocjonalnych niuansów, które zasługują na zgłębienie. Nawet jeśli czas upłynął i odległość między wami się zwiększyła, uczucia tej osoby wobec ciebie nie zmieniły się. To jakby w jej sercu zegar zatrzymał się w chwili, gdy byliście razem. Intensywność, pasja, czułość. Wszystko pozostało nietknięte, jak płomień, który odmawia zgaszenia. Przez chwilę wyobraź sobie tę osobę teraz przed sobą. Pomyśl o tym, jakie byłyby spojrzenia, wzajemne rozpoznanie uczuć, które nigdy nie wygasły. To prawie namacalne połączenie ujawnia głęboką prawdę o miłości i ludzkich relacjach. Mogą przetrwać próbę czasu i rozłąki. Teraz zastanów się, co to oznacza dla ciebie. Jak się czujesz, wiedząc, że mimo wszystkich zmian w życiu tej osoby, jej uczucia wobec ciebie pozostały takie same? Jest w tej emocjonalnej stałości pewna piękność, rodzaj cichej obietnicy, że prawdziwa miłość nigdy nie umiera, tylko się przekształca. To potężne przesłanie, zarówno dla tych, którzy czekają, jak i dla tych, którzy odeszli. Przypomina nam, że w sferze emocjonalnej nie ma nie do pokonania barier. Prawdziwe uczucia są jak latarnia morska, oświetlająca drogę z powrotem do czegoś, co było i być może nadal jest bardzo wyjątkowe. Więc może warto zastanowić się nad tymi emocjami. Pamiętaj, że życie to podróż spotkań i ponownych spotkań. Miłość może znaleźć drogę powrotną, albo może nas nauczyć znalezienia pokoju i akceptacji w teraźniejszości. W każdym razie szczere uczucia są skarbami, które przechowujemy w sercu, oświetlając nasze dni i nasze noce nadzieją, że miłość we wszystkich jej formach zawsze znajdzie swoją drogę.
W tej podróży istnieje jedna prawda, która wyróżnia osobę, która Cię interesuje. To, co wydarzyło się między wami, chociaż może wydawać się przeszłością, nigdy naprawdę nie zakończyło się w jej sercu. To powszechne przekonanie, że gdy związek się kończy, wszystko, co zostało przeżyte i poczute, zostaje w tyle. Ale rzeczywistość często jest bardziej złożona i głębsza niż to. Twoi aniołowie ukazują scenariusz, gdzie dla tej osoby koniec nigdy naprawdę nie był końcem. To jakby drzwi, które miały być zamknięte, pozostały uchylone, pozwalając echem tego, co dzieliliście, dźwięczyć w jej sercu. Ta wytrwałość uczucia jest świadectwem wpływu, jaki mieliście na jej życie. Zastanów się przez chwilę nad siłą tego uczucia. Nawet z biegiem czasu, z zmianami i wyzwaniami, jakie przynosi życie, to, co między wami było, pozostaje żywe i pełne energii w sercu tej osoby. To pokazuje, że miłość w swoich różnych formach może przetrwać próbę czasu, okoliczności i zmiany życiowe. Teraz zastanów się, co to oznacza dla ciebie. Wiedza, że gdzieś ktoś przechowuje z czułością wspomnienia i uczucia, które wspólnie dzieliliście, może być źródłem pocieszenia, głębokiego rozważania i być może słodkiej nostalgii. To przynosi nową perspektywę na to, co oznacza zakończenie związku. To może nie być zakończenie uczuć, ale może raczej przerwa, przestrzeń do indywidualnego wzrostu. To zrozumienie prowadzi nas do bardziej ogólnego rozważania o ludzkich relacjach i naturze miłości. Miłość nie zawsze podąża prostą i przewidywalną ścieżką. Może się objawiać w niespodziewanych sposób, pozostając ukrytą, aż czas i okoliczności pozwolą jej zakwitnąć ponownie. Historia tej osoby w kontekście ciebie jest pełna emocjonalnych niuansów i zwrotów akcji. Uważała, że zakończyła ostatecznie cykl z tobą, przekonana, że zostawiła wszystko za sobą. Ten moment rozstania był bolesny, naznaczony intensywną wewnętrzną walką. Ważne jest zrozumienie, że to pożegnanie nie było procesem prostym ani obojętnym dla niej. Wręcz przeciwnie, to był okres pełen głębokich emocji, wylewanych łez i świadomego wysiłku, by iść naprzód. Pomyśl o sile, którą trzeba było wygenerować, aby podjąć decyzję o spojrzeniu w przyszłość, pozostawiając za sobą tak intensywne wspomnienia i uczucia. Ta osoba starała się rozpocząć nowy cykl, otwierając się na nowe doświadczenia i wierząc, że jest możliwe przewyższenie i zapomnienie o tym, co działo się między wami. Jednak uczucia mają swoje własne sposoby działania, niezależnie od naszej woli. Z czasem zdała sobie sprawę, że tak jak Feniks odradza się z popiołów, uczucia, jakie miała wobec ciebie, powróciły z siłą i intensywnością.
To odkrycie mogło być dla niej nawet niespodzianką, przynosząc mieszankę emocji, w tym frustrację sobą, że nie jest w stanie całkowicie zostawić przeszłości za sobą. Ta emocjonalna rzeczywistość ujawnia coś bardzo istotnego na temat natury miłości i ludzkich relacji. Uczucia, nawet gdy próbujemy je tłumić lub ignorować, mogą pozostać żywe, stając się częścią nas samych. Mają one swoje własne życie, niezależnie od naszych wysiłków, aby nimi sterować. Dla tej osoby radzenie sobie z powrotem tych uczuć stanowi wyzwanie. Widzi się w obliczu rzeczywistości, że mimo jej najlepszych starań, aby pójść naprzód, miłość, którą czuła do ciebie, wciąż istnieje. To przypomnienie, że serce ma swoje własne powody, często wyzwać naszą logikę i nasze decyzje. Twoi aniołowie chcą, abyś wiedział, że ona żyje w rzeczywistości, gdzie pomimo wysiłków, aby skoncentrować się na innych istotnych aspektach życia, uczucia, które ma do ciebie, wciąż trwają, przekraczając bariery przestrzeni i czasu. Ta osoba starała się ze wszystkich sił zaangażować w nowe aktywności i pasje, szukając rozproszenia, sposobu na skierowanie swojej energii i uwagi daleko od uczuć, które wciąż ma do ciebie. Jednak, jak często odkrywamy w życiowej podróży, pewne uczucia są tak głęboko zakorzenione w naszym wnętrzu, że nie można ich po prostu zignorować lub zostawić w tyle. Analogia przeprowadzki do obcego kraju doskonale obrazuje tę sytuację. Wyobraź sobie dostosowywanie się do nowego języka, przyswajanie odmiennych kultur i przyjmowanie nowego stylu życia. Mimo to twoje korzenie, miejsce, gdzie wszystko się zaczęło, pozostają istotną częścią tego, kim jesteś. Podobnie ta osoba zdaje sobie sprawę, że ty i uczucia, które ma do ciebie, zawsze będą stanowiły integralną część jej istnienia, podobnie jak korzenie drzewa nadal karmią jego wzrost, niezależnie od tego, jak wysoko wyrośnie. Ta wytrwałość emocjonalna ujawnia trwałą naturę niektórych ludzkich więzi. Odporni są na czas, zmiany i nowe doświadczenia, pozostając fundamentalną częścią naszej tożsamości. Dla tej osoby jesteś jak niezapomniany rozdział w jej historii życia, rozdział, który nadal wpływa na kolejne kroki, choć może w subtelny sposób. Twoi aniołowie rozumieją, że ta osoba nosi w sobie uczucie, że dla ciebie było łatwiej iść naprzód, zostawiając za sobą to, co było między wami. Istnieje pewność, że żyjesz lekkim i szczęśliwym życiem, otoczony osobami, które kochasz, podczas gdy dla niego proces zapomnienia i oderwania się okazał się znacznie bardziej wymagający. Zastanawia się, czy zmieniłeś się tak bardzo, że osoba, którą poznał, już nie istnieje, co rodzi niepewność co do tego, co przyszłość może przynieść dla obojga.
Jednak mimo tych niepewności i przypuszczeń, ta osoba stale zastanawia się nad chwilami, które razem przeżyli. Te wspomnienia, pełne znaczenia i emocji, pozostają żywe w jej sercu. Często wyobraża sobie, jakie byłoby ponowne spotkanie z tobą, wizualizując scenariusze i rozmowy, które mogłyby mieć miejsce. Doświadczenia przeżyte osobno przez was oboje przyczyniły się do waszego rozwoju i indywidualnych zmian. Niemniej jednak w głębi swojej istoty ta osoba zdaje sobie sprawę, że nadal jest taka sama, a co ważniejsze, jej uczucia do ciebie w swojej istocie nigdy się nie zmieniły. Ta odkrywka nie była dla niej natychmiastowa. Zajęło to czas, aby zrozumieć, że prawdziwe uczucia nie znikały łatwo. Te uczucia można porównać do cennych wspomnień przechowywanych w skrzyni na strychu, schowanych, ale nigdy nie zapomnianych. I przy ponownym otwieraniu tej skrzyni po wielu latach emocje i wspomnienia wypływają na wierzch z przytłaczającą siłą, jakby czas cofał się, przynosząc na światło dzienne uczucia, które wydawały się uśpione. Ten proces emocjonalnej odkrywki to intensywna i ujawniająca podróż dla tej osoby. Przypomina nam, że mimo że życie idzie naprzód, pewne uczucia i wspomnienia mają moc przetrwania czasu i zmian. Pozostają one jak ciche świadkowie miłości, która była, a być może nadal jest, głęboko znacząca. Wielkie pytanie, które ta osoba stawia sobie, to co zrobić z tymi uczuciami. Anioły szeptają ci rady, wskazując, że inicjatywa zmiany powinna wyjść od niego. Sugerują, abyś podążał swoją drogą, nie podejmując pochopnych decyzji. Nadzieja na pojednanie może wydawać się małym cudem, a rzeczywiście istnieje wyraźna różnica między marzeniem a podejmowaniem konkretnych działań. Odkąd się rozstaliście, ta osoba wydaje się straciła swoje poczucie kierunku w życiu. Rozstanie nie tylko oddaliło ich fizycznie, ale także emocjonalnie wykorzeniło tę osobę, pozostawiając ją z uczuciem samotności i dezorientacji. Nie znalazła jeszcze spokoju ani rozwiązania dla utrzymujących się uczuć, czując się, jakby szła niewłaściwą ścieżką i tkwiła w cyklu niepewności i wątpliwości. Czuje się zagubiona, jakby w pewnym momencie swojego życia poszła w złym kierunku, a teraz wędruje bez celu. To uczucie zagubienia kontrastuje z wspomnieniem bycia z tobą, czasem, w którym nigdy nie czuła się tak. Twoi anioły nie mogą z pewnością przewidzieć, czy ta osoba odnajdzie swoją drogę z powrotem do ciebie, ponieważ to będzie zależało od wielu zmiennych, a podejmowanie ważnych decyzji wymaga odwagi i determinacji. Niektórzy z pewnością odnajdą swoją drogę z powrotem do swoich utraconych miłości, podczas gdy inni nigdy tego nie osiągną.
Nadzieja, że ona jest jedną z tych osób, które znajdą drogę, to coś, co możesz nosić w swoim sercu, jeśli naprawdę tego pragniesz. Pamiętaj, że w oczekiwaniu na ewentualne pojednanie ważne jest, aby żyć własnym życiem, rosnąć i znajdować swoje szczęście. Każda podróż jest wyjątkowa, a każdy cel niepewny. Powodzenia w swojej podróży emocjonalnej i niech znajdziesz pokój i klarowność, niezależnie od wyniku z tą osobą. Niech anioły prowadzą was oboje na waszych drogach, czy to razem, czy oddzielnie. I miej nadzieję, że następnym razem będziemy mogli podzielić się więcej wglądami i wskazówkami.